Witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry jeden.
To death and glory.
Ze mną Edwin.
To death and glory.
Siema.
Kolejna mapa skirmiszowa.
Yeah, yeah, all right.
Gramy na mapie o nazwie Illuria.
Oh, that. Okay. Yeah.
Na cztery boty Grand Warlordy.
Mhm.
Gramy swoimi bohaterami. I gramy na Krasnale.
All right.
Noble one, if that is your wish.
Yy, co tam jeszcze? Undeady.
Undeady wysokie i jeszcze coś, nie pamiętam. Ale mamy faj fajnego spawna.
Słyszę dźwięk, jakby ktoś coś bił.
No to może ktoś coś bije.
Yes.
Może jakiś bot jest koło nas.
All right. And now, move out, move out, forward.
Ja tutaj trzeba jakoś, jakąś...
O, mam złoto dodatkowe.
To death and glory.
Co, co? Zarąbiście. Ale ja mam fajnego spawna z takimi tymi mostami. Ej, trzeba jakoś się zorientować, jak jesteśmy położeni i się jakoś bronić w jednym miejscu, bo fajnego spawna dostaliśmy koło siebie.
Majesty.
O, kliknąłem te dwa, już nie ma złota.
Yeah.
No ja też nie mam kamienia, więc...
O, jeszcze jak widać gram ludźmi, a Edwin
Barbami.
barbami.
All done.
Ja tam wypełniam wieżę i chyba gram pod obronę ostro, chociaż w sumie to nie jestem pewien.
Yeah.
Ale fajna ta mapa. Ju- już mi się podoba.
A, bo bot
Klasyczna.
Yes.
jest, bot jest obok mnie i niszczy kopalnię.
A tu jest? A, no to rozwal go, albo przynajmniej harasuj go, ja coś zaraz przyzwę i ci pomogę go zniszczyć.
Uh-huh. Move out. On the way.
Co on robił?
Bo jakbyśmy grali na trz...
Forward. Move out, move out.
Jakbyśmy grali na trzech, to by było miło.
Forward.
O, to już jest bot.
No to trzeba go rozwalić.
And now, forward.
Muszę przejąć mu te
Noble one, as you wish.
Ja ci pomagam już.
budynki.
Ready the troops. Move out.
O, idzie te.
Yes. Move out.
Majesty.
Mam całe cztery impy, żeby ci pomóc.
Okay. And now, on the way.
Nawet nie cztery, mam trzy impy. Ej, tu jest kopalnia kamienia trójka. Ej, tu nie ma przejścia. Ale fajna jest ta mapa. Takie są kamienie ustawione i się nie da przejść tak jakby.
Yeah.
Dawaj, dawaj, idziemy tego pajaca zniszczyć, póki się nie rozbudował.
All right.
Już wieżę robi.
Mnie już raszują.
All right. All right.
No ja niszczę tego bota na razie.
Yeah.
Ale dużo tu jest surków, więc w teorii, w teorii nie powinno być źle, tylko brakuje tego miejsca na budynki.
Okay. All right. Okay.
I to mi się nie podoba.
Nie niszcz tego budynku.
Jakiego?
Impami.
Move out.
No to Thierry, po co ci to, jak ty nie masz?
Ale chcę przejąć do,
All done.
Idzie Hero.
do limitu.
Move out.
Hero idzie, dawaj go.
Ready the troops. To death and glory.
To death, glory.
Czy boty mogą się pogubić na tej mapie, bo jest na niej tak jakby mało...
An enemy hero has been destroyed.
Forward.
E, mało miejsca.
Move out.
If only time.
Uh-huh. Okay. All right. I don't think I can build that here.
Great one.
U, jaka fajna muzyczka.
Yes.
W B C jeden, nie wiem który ambient, ale jestem pewien, że fajne.
Yes.
<laughs>
Nie, ogólnie, ogólnie to mi się nie podoba większość utworów z jedynki, ale to co teraz
Zobaczę na nagraniu, o.
I lay claim to the sire.
było przez chwilę takie szybsze, to fajne.
O, taka pewnie ambient sześć albo combat jeden.
Sire, time.
Um, I'm here.
You know not what you are.
Uh-huh.
Dobra, a tu latajki tu są spoko, czyli musiałbym iść jednak w Pegazy, a nie w Barbów.
Okay.
Czyli zmiana planów.
Yeah, all done. Yeah.
No dobra, czyli w teorii wysokich już nie ma. Chociaż to akurat rasa, której się najmniej obawiałem.
Uh-huh. Okay. Um, I'm here. Okay. Yeah.
Pikeman reporting as ordered, sir.
And now.
Sire, in good time. You know not what you ask. Yes, yes, yes. In good time. Yes. In good time.
Chcesz golda?
Mhm.
Pikeman reporting as ordered, sir.
Um, I'm here.
Move out.
All done.
And now.
A no masz.
New armies are available.
Dobra, tu jaka rasa?
Uh-huh.
No tu są chyba te krasnoludy.
Okay.
To będzie dość mocno wkurzające.
Pikeman reporting as ordered, sir.
Uh-huh.
Tu w ogóle przejścia nie ma. Jak dookoła trzeba iść.
I'm here.
Research complete.
Surely.
Pikeman reporting as ordered, sir.
Surely. I lay claim to the
This side the yard is unmoved.
Um, I'm here.
Pikeman reporting as ordered, sir.
All done.
O, tu jest przejście. Super.
A krychy trochę masz?
I stand ready.
Krychy nie. Przehandlowałem.
Surely. One moment.
No to trzeba questa zrobić.
Majesty, as you wish.
Questa.
Pikeman reporting as ordered, sir.
Zawsze trzeba zrobić questa.
Um, uh-huh.
Jak biegaczami mnie atakują, co oni sobie myślą.
All right.
New squire here, my lord.
Mm.
Jeżeli zabiję dwunastu,
Research complete.
dziesięć łuków dostanę.
Quest received.
O, dziesięć łuków wysokiego elfa. To, to potężnych.
On the way.
Um, I'm here.
Move out.
New squire here, my lord.
Forward. Forward. Move out. Move out.
A właśnie, gdzie jest? Muszę wybudować ten budynek do regenu many.
Yes. On the way.
New squire here, my lord.
Forward. Move out. And now. Move out.
Ale myślę, że boty nie ogarną tej mapy.
All right.
Bo tak jakby za dużo tu jest... Yy, za dużo miejsc, w których można się zablokować.
No, już widać, że nie ogarniają za bardzo.
Yes, sir.
All done.
Right away, sir.
Co?
New squire here, my lord.
Widać, że już nie ogarniają, bo słabo jakoś tak.
A, bo mało tu jest miejsca na budynki.
Yeah. All right.
Great one, you know not what you ask.
I lay claim to the
Yes, yes, yes. In good time. In good
Your troops are under attack.
Dobra, to przejmij tam jaką kontrolę nad mapą i będzie dobrze.
Yes.
Ready, sir.
Ready the troops. Forward. Yes.
Squire here, my lord.
Metalu nie mam jak coś.
Toriel Dorani.
No to zaraz ci wyślę.
Forward. Piranha Sterion.
An enemy has been vanquished.
Move out.
No.
Zielonego unicestwiłem.
Noble one, as you wish.
New squire here, my lord.
No tak. Bardzo dobrze.
Research complete.
All right. All done. All right. Um, I'm here.
Dobra, tu się będę bronić. O nie, król
Yeah.
New squire here, my lord.
tych idzie, kurwa.
All right.
Proszę nie przeklinać na materiale.
I lay claim to the
<laughs> Oj, no e, e, e. Co to za...
Proszę się wyrażać. To nie.
Ej, no wlazł do tego.
Um, I'm here.
Squire here, my lord.
Dobra, jeźdźcami go pogonię.
Piranha Sterion. Move out. Forward.
Forward. Move out.
Gniazda będę tu robić.
Proszę nie obniżać jakości kontentu tego kanału.
On the way. Move out. Move out.
<laughs> Czy to się, to się da jeszcze
Który jest...
An enemy hero has been
obniżyć?
O!
destroyed.
Forward. Move out.
<laughs>
To był ostatni materiał, w którym
Um, I'm here.
On the way.
wziąłeś udział.
On the way.
Tak więc pożegnajcie się widzowie z Edwinem.
On the way. On the way. Move out. Move out. On the way.
Research complete.
No póki co się tu bronię, ale jakbyś ich tam zaczął jakąś, jakąś presję na nich robić, to by było spoko.
All done. Um, I'm here. Uh-huh.
Bo na Undeada to się ciężko broni.
Research complete.
Hmm.
Um, I'm here.
I lay claim to the site.
Um, I'm here.
Yes.
No, idą kolejne. Idzie Hero.
All done.
Research complete.
Um, I'm here. Um, I'm here.
With pleasure.
Research complete.
You spy here, my lord.
An enemy hero has been destroyed.
Ale te barby palą
Uh-huh.
Research complete.
metalu.
All right. Um, I'm here. Okay. Okay. I'm back. Okay. Um, I'm here.
Chociaż czy ja nie wiem, czy ja nie porobię tego w sumie z samymi tymi
You spy here, my lord.
Um, I'm here.
Yes, sir.
On the way.
Spy here, my lord.
wieśćcami idę ich porobić.
Um, I'm here.
Sire.
Um, I'm here.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Research complete.
O nie, bo też przyzwał impy.
I'm here.
You spy here, my lord.
Yeah. Um, I'm here. Okay. All right. Um, I'm here.
You need more gold.
Um, I'm here.
You need more gold.
You need more gold.
Okej, bo nietoperki mnie tu harasują.
You spy here, my lord.
I lay claim to the site.
Um, I'm here. Um, I'm here.
Wkurzające. Kurde, ale dużo tego undeada.
Uh-huh. Um, I'm here. Okay.
Forward. New squire here, my lord.
Yeah. All right. Uh-huh. Um, I'm here.
Your troops are under attack.
All done. Um, I'm here.
Ale tu tego idzie.
Um, I'm here.
Great one in good time.
New squire here, my lord.
Yes. Yes, yes, yes.
New buildings are available.
Um, I'm here.
Yes, sir.
Um, I'm here.
Right away, sir.
Your troops are under attack.
Research complete.
As you wish.
Nie no, chyba robienie tych...
Um, I'm here.
Chyba robienie barbów nie przejdzie.
Right away, sir.
All done.
Jak to?
Nie przejdzie.
New squire here, my lord.
To jest zbyt shitowa jednostka. Tu potrzeba...
Jak to? A na omu- omówieniu mrocznych elfów stwierdzili, że samymi barbami się wygra na mroczne elfy.
Um, I'm here. Um, I'm here.
Ale tu nie ma mrocznych elfów.
<laughs> No to jeszcze łatwiej powinni mieć.
I'm here.
O nie, już balisty mają.
Yes.
Yeah.
Czyli skłamałeś.
New squire here, my lord.
<laughs>
No też. Styl.
All done. Okay. Um, I'm here. Uh-huh. All done.
No jest ciężko, musiałbyś jakąś presję zacząć robić.
Ciężko, ja tu mam chill taki jak nigdy.
No nie wątpię.
Um, I'm here.
Dawno takiego chillu nie miałem.
Właśnie czuć, czuć, że masz chill.
Um, I'm here.
Sire,
Your quest has expired.
Uuu, quest mi się expired.
Majesty, as you wish.
A, to... Dobra.
Yes.
Um, I'm here.
Forward.
No nie, nie toperki.
To wypełnione, to się wypełnia.
New squire here, my lord. New squire here, my lord.
Research complete.
I'm here.
Tu jeszcze dwa potrzebuję.
What was that? Okay. All done.
This fight is ours, as I knew it would be.
New squire here, my lord. New squire here, my lord.
Um, I'm here. Uh-huh. All right.
Uh-huh. I'm here.
New squire here, my lord. New squire here, my lord.
Um, I'm here.
Majesty, as you wish. Surely.
Uh, is only you yes. In good time, yes.
New buildings are available.
All done.
And now, forward.
New armies are available.
No, najważniejsze to zrobić potrójny regen many.
New squire here.
No oni mnie tu cały czas jakimiś nietoperkami harasują, no przecież...
As you wish.
I'm here.
Surely.
Co to ma być?
Noble one, as you wish. Surely.
I'm here.
Sire.
New squire here, my lord.
Dobra, przysłać tych jeźdźców tak zwanych.
I'm here.
Research complete.
Um, I'm here. Okay. Yeah.
New squire here, my lord.
All right.
New squire here, my lord.
Okay. Um, I'm here. All done.
Majesty, if that is your
Ale boty dość mocno się jednak poblokowały na tej mapie, ewidentnie.
New squire here, my lord. New squire here, my lord. And now, move out. Move out. Forward.
Hmm, hmm, hmm.
Yes.
All done.
Research complete.
New squire here, my lord.
Your troops are under attack.
Yes. To work.
Dobra.
Um, I'm here.
Jest spoko.
All done.
New squire here, my lord.
Skoro tak mówisz.
New squire here, my lord.
No jest spoko, mam regen many trzy. Nic więcej mi w tej grze nie potrzeba jak regen many trzy.
My lord. How may I help you? Noble one?
Um, I'm here.
Sure.
Um, I'm here.
New spy here, my lord.
You know not what you ask.
Te piątka też nie najgorsza.
Yes, yes, yes.
Um, I'm here.
Oj, oj, oj. Halo?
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 Wywaliło cię?
Mm, zacięła mi się gierka.
Właśnie lag jest.
Może jeszcze jest nadzieja.
No lag jest.
Um, I'm here.
O, odcięło się.
O, odcięło, no mi też się odcięło. Wziął, popłynął na tą wyspę, no co za ham.
<laughs> Wiesz, ile tam surek zgarnąłem?
Your troops are under attack.
Właśnie widzę.
To death and glory.
Te puste wózeczki.
Move out. Move out.
Um, I'm here.
In good time. Yes, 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 yes. Yes. Yes, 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 yes. Yes.
Te nietoperki są wkurzające.
My lord? With pleasure. As you wish.
Uh-huh. Um, I'm here.
This site is ours, as I
Your troops are under attack.
Um, I'm here.
Dobra, bo na limicie jestem.
Um, I'm here.
Czas wypuścić potężnych barbów do akcji.
Quest received.
No nie wierzę, że pod Giermasów zagrałeś.
A jak?
Pod rycerzy!
Pod rycerzy.
My lord? With pleasure.
Um, I'm here.
Oczywiście.
Great one.
Um, I'm here.
You know not what you ask.
Mhm.
<laughs> Wiesz co?
Plus sześć, plus sześć do kombata dla pików, jaki dziwny buff na T pięć.
Jak dziwny, przecież to jest ten sam buff co w trójce.
I lay claim to this
Ale taki dziwny obrazek ma.
A, no właśnie nie, no ten w trójce jest dziwny. Że nie ma tego od Palace Guarda właśnie.
Um, I'm here.
Dobra.
Um, I'm here.
What was that?
Okay, I'm here. Okay. Oh, that. Okay. Oh, that. Okay.
Barby dość mocne.
Uh-huh. All right. Oh, that. Okay. All right. All right. All right. Okay. Okay.
Budynki nie składają tak źle.
Sire?
Um, I'm here.
To you, sire. Forward. To death and glory. To death and glory. On the way.
All done.
And now, move out.
I'm here.
Your command. In good time.
All done. I'm here.
You know not what you are. In good time. Yes, yes, yes.
Dobra, undeady zaraz będą zniszczone. A te orki to się chyba w ogóle nie rozbudowały.
Nie no, bo to słabo.
Okay. Yeah.
Nie, no boty tu się ewidentnie zblokowały.
Um, all right. Yeah.
Nie ma co mówić, że nie, skoro tak. Dobra, rozwalę ich jeźdźcami. Tu są, o.
Yes. Move out.
Um, I'm here. I don't think I can build that here. I'm here.
I pledge my life to you, Majesty.
Sire.
All done.
Hmm. To było zbyt proste.
All done.
<laughs> No właśnie, tak wyszło.
A taka fajna mapka.
Oh, that.
No właśnie, ona jest za dużo... Tam koło mnie strasznie te drzewa są tak postawione, że jednostki na przykład się
Your troops are under attack.
Sire.
blokują i chcą iść dookoła.
Good time.
Więc tak jakby no... Spoko mapka, ale raczej dla graczy, bo dla ludzi trochę za ciasna, że tak powiem.
Time.
Research complete.
Mimo że jest duża, to, to jednak mało jest na niej miejsca.
Yes, yes, yes.
Przynajmniej mniej niż by się wydawało.
Um, I'm here.
Your troops are under attack.
Mag ci padł. A, ale to był pewnie zbudowany mag.
I don't think I can build that here.
Nie.
Jednak ze świty.
Właśnie nie.
What was that? I don't think I can build that here.
To właśnie ci padł od jakichś slayerów.
Okay. I don't think I can build that here. Yeah. All done.
An enemy has been vanquished.
Um, I'm here.
New armies are available. Upgrade complete.
Yeah.
Research complete.
No nie było tak ciężko.
Research complete.
Myślałem, że będzie gorzej.
Um, I'm here. All done.
New armies are available.
Nie udało się ujawnić całej potęgi barbów.
All done. All done. Um, I'm here.
My lord? With pleasure, as you wish. As you wish.
An enemy has been vanquished.
No i jednak robisz Pegazy.
Upgrade complete.
No, tu latajki jednak mocne. Powiem tak.
Zniżyłeś się do poziomu tego y, kanału na YouTubie.
Nie, ale Pegazy na ludziach są bez sensu. No na barbach są spoko.
Your buildings are under attack.
Tu jeszcze port mają.
All done.
To jeszcze został. Ej, mi coś przyszło do głowy. Przecież tu coś może być.
Research complete.
A, tu jeszcze mają kipa.
What next? As you wish. As you wish.
Fajna mapa, ale szczerze przypomina taką po prostu losową. <laughs>
Ale wkurzające jest, że takie tu są dużo różnych elementów i trudno się buduje.
Tak, tak, no jest trochę zbyt ciasna, mówię.
Your buildings are under attack.
Tak, i też ciągle jednostki mi naokoło na przykład chodzą. Tu jeszcze. Tu nic nie ma? Nie wierzę.
All done.
O, jest coś.
Nie, kopalnia. Ja bym się tu spodziewał przynajmniej cześcika z itemkiem.
Ach, te boty zawsze gdzieś się kryją.
Niestety, gdzieś nietoperek musi być. Który bot jeszcze został? Undead. No to tu widzę, że ma grobik i nietoperki. Dobra, grobik zniszczony.
With pleasure.
Czym by te nietoperki porobić?
As you wish. With pleasure. As you wish.
Już lecę na nie.
With pleasure. With pleasure. With pleasure. With pleasure. With pleasure.
Przyjdę barbami.
With pleasure. With pleasure. With pleasure. With pleasure. As you wish.
Tu masz giermków wyżej, o.
As you wish.
No cóż, rzeczywiście nie było to za trudne.
Thou hast made our white wizard.
No nie, to nie wszystko.
You are victorious.
O, dobra, już myślałem.
Trzy tysiące surek wszystkich.
Elegancka, clean gierka.
To było zbyt clean.